Ameryka Południowa, podróże, Latynoameryka, język hiszpański. Tak, to właśnie tutaj witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Ewelina z Option Argentina, a w tym podcaście jak zwykle nauczymy się nowego słowa z języka hiszpańskiego w wersji latynoamerykańskiej i przedstawię Wam cytat na dzisiaj. Na dzisiaj wybrałam cytat dosyć szczególny, bo pokazujący trochę rzeczywistość do podejścia do świata mieszkańców Latynoameryki, którzy są bardzo tak naprawdę złączeni z naturą, Matką Ziemią. Tak więc cytat będzie trochę o tym. Dzisiejszym słowem będzie słowo paja. Słowo paja jest używane w bardzo wielu krajach Ameryki Południowej, ale my zapoczątkujemy naszą podróż w Peru. Paja w Peru to po prostu szczęście. Que paja może też opowiedzieć nam o ekscytacji lub o zadowoleniu tej osoby. Gdy pojedziemy do Argentyny, usłyszymy que paja que tengo, co znaczy, że tak naprawdę jestem bardzo leniwy i nie chcę nic mi się robić. A gdy pojedziemy do Chile, obywatel Chile będzie andar paja, co znaczy, że na przykład jeśli jest zmęczony lub taki po prostu bez formy, to znaczy, że on wygląda na paja, czyli andar paja. W innych krajach, w Gwatemali na przykład, możemy też powiedzieć, że paja to tak naprawdę kłamstwo. Możemy powiedzieć meter paja, hablar paja, czy jak gdyby mówić kłamstwem, tak? Mówić pachą. Paja to także masturbacja, czyli hacer una paja o tener paja, być leniwym. W tym momencie przejdziemy do cytatu, a cytat na dzisiaj to: No juzgues cada día por la cosecha que has obtenido, sino por las semillas que has plantado. Co znaczy, nie oceniaj każdego dnia ze względu na zbiory, które otrzymałeś, ale ze względu na ilość nasion, które zasadziłeś. Piękne, nieprawdaż? Tak więc ten cytat chyba najbardziej kojarzy się ze znaczeniem słowa que paja w Peru, czyli co za szczęście. Dobrze, to może teraz czas na powtórkę. Co może znaczyć paja? Aha, dokładnie. Tobie osobiście, czy nie z którego kraju najbardziej ci się podobało? Jeśli chcesz wiedzieć więcej lub po prostu zobaczyć wersję pisaną mojego podcastu, to zapraszam Cię na moją stronę internetową w w w kropka option argentina kropka com, gdzie możesz znaleźć wszystko w dziale podcast. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do następnego odcinka. Możesz wybrać słowo lub rejon geograficzny, z którego chcesz wybrać słowo, które omówimy. Adios!